Siemaneczko, witam was na piątej dunk sesji. E, zakwasy mi znikły, więc ruszyłem na boisko i ogień. Do this.
Jak to tak?
Dobra, wbijamy na trochę wyższy kosz. Zrobimy kilka podstawowych wsadów. Spróbuję tutaj włożyć łokcia znowu. Pamiątka po obręczy. Ale łokieć udało się włożyć na czysto. Strasznie bliziutko, nie?
No najbliżej chyba z tych wszystkich prób.
To nie obręcz.
Kwestia podania od deski, odbicia do zrobienia. Jeszcze kilka prób. Może trzysta sześćdziesiąt pod nogą dzisiaj nie weszło. Będzie następnym razem. Ale chcę przynajmniej pod nogą od deski zrobić. Więc próbujemy jeszcze raz. Jest. Pod nogą od deski weszło. Pod dupą weszło. trzy sześć pod nogą. Blisko było. Kwestia prób, myślę, więc na następnej dunk sesji pewnie coś wykręcę. E, chciałbym jeszcze na ten mały kosz zrobić trzysta sześćdziesiąt pod dupą i tak dalej, ale wydaje mi się, że szybciej przejdziemy na wymiarowy kosz po prostu. Do this.
Może należy, żeby była inna sieć?
A. O.
Jest!
To. O.
Na, na adres i wyskoczyła kamerka, że...
dwanaście koła.
No.
O! O! O, ten jeszcze wsada tu.
Weź, bo zawału dostałem.